They're here. I see dead people.
Książki i filmy, gry i komiksy, klasyka i nowości, hity i gnioty. Wszystko, co mroczne, straszne i tajemnicze, znajdziesz na necropolitan.blogspot.com. Witam w nawiedzonym podcaście. Jest sobota, 21 września 2019 roku. Słuchacie właśnie 256. nawiedzonego podcastu na blogu Necropolitan, a po tej stronie mikrofonu witają się z wami szalony naukowiec Hurbert Mando Spandowski.
Witam cię bardzo serdecznie, cześć.
Szalony naukowiec i były El Coyote, co nie?
Tak jest.
No, ciekawa kombinacja i oprócz Mando jest tutaj także nielegalny imigrant Simon, czyli ja. Witam również. <laughs> Mando nigdy nie wie, jak ja zacznę, dlatego <laughs> ten śmiech jest naturalny. Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj, by kontynuować naszą serię podcastów o pierwszym sezonie Into the Dark, serialu od Hulu, w którym każdy epizod jest osobną historią zainspirowaną jakimś świętem. I ten 10. epizod nosi tytuł Culture Shock, czyli szok kulturowy. I może na początek słówko o twórcach, i to chyba dosłownie <laughs> słówko. Reżyserką jest Gigi Saul Guerrero, która grała pierwszą stripteaserkę w serialu La Quinceañera. <laughs> To znaczy jest to postać taka niezbyt znana, tak no jest reżyserką głównie shortów. Zrobiła m.in. segment M jak Matador dla ABCs of Death 2,5 i to jest chyba jedyna rzecz, którą mogliście widzieć z jej dorobku, a scenopis stworzyła wspólnie z Efrén Hernández i Jamesem Bensonem. To są absolutni debiutanci chyba. No i Mando pewnie nic nie doda, nie?
Nic nie dodam. Ja tylko tutaj dwójkę aktorów kojarzyłem z twórców, kompletnie nic. Kojarzyłem postacie może nie z drugiego tła, ale
Nie pierwszoplanowe, w sensie, no te, które się pojawiają.
no, w sensie pierwszoplanowa to tutaj jest jedna, nie? Marisol, czyli bohaterka główna.
Mhm.
Kojarzyłem Santo, czyli ten taki meksykański emigrant, taki bandzior niby. On gra Coco w serialu Mayans MC, który teraz oglądamy, no przy czym kojarzyłem go tylko i wyłącznie z tego serialu. I nasi bohaterowie trafią w pewnym momencie do takiego dziwnego miasteczka. Tam jest Thomas, czyli burmistrz tego miasteczka. I tutaj bardzo dobrze, że sprawdziłem sobie przed chwilą, kto go grał, bo kolejny raz się na to nabrałem. Oglądając odcinek byłem przekonany, że to jest aktor z Killjoys, John Jacoby, główny bohater Killjoys, czyli Aaron Ashmore, a to są dwaj bracia bliźniacy. Bracia bliźniacy, którzy są aktorami.
O!
Tutaj gra Shawn Ashmore, który z kolei grał w pierwszych X-Menach. On grał Bobby'ego Drake'a, Icemana i grał właśnie w X-Menach, X-Men 2, X-Men Ostatni Bastion i chyba też jeszcze X-Men Przeszłość, która nadejdzie. Mówię, że kolejny raz się nabrałem, bo gdy przed chwilą sobie niedawno sobie odświeżałem X-Menów, to też byłem przekonany, że gra tutaj koleś z Killjoysów i sprawdziłem i dopiero wtedy się dowiedziałem, że to są dwaj bracia bliźniacy.
Mhm. Shawn jeszcze grał w The Following Mike'a, nie? Czyli też ważną rolę. Wspomniałeś o Santo, w niego wciela się Richard Cabrel, a jeszcze nie wiem, czy zauważyłeś, ale w Betty, w tę blondynkę z naszego miasteczka wciela się Barbara Crampton, a ona znowu w horrorach w sumie całkiem często grała takie ważne role we From Beyond, w Reanimatorze, grała matkę w Następny Jesteś Ty, to była Vanessa z czwartego sezonu Channel Zero, do tego jeszcze miała jakieś role epizodyczne, nie wiem, w The Lords of Salem, Puppet Masterze i kilku innych filmach, więc ona też jest z horrorem całkiem mocno w sumie związana. Ale dobra, wspomniałeś o Marisol, to jest nasza główna bohaterka i w tym epizodzie śledzimy jej losy, czyli historię młodej Meksykanki, która pchana wizją amerykańskiego snu próbuje nielegalnie przekroczyć granicę, tak, granicę między Meksykiem a Stanami Zjednoczonymi. I ja tylko od razu zaznaczę, że ten odcinek ma nietypową, jak na ten serial, strukturę. Into the Dark przyzwyczaiło nas bardzo mocno do ograniczonego miejsca akcji i do skupienia się na, nie wiem, dwójce, trójce, czwórce bohaterów, a tym razem ten odcinek składa się z trzech segmentów, z których każdy jeden rozgrywa się w innej przestrzeni.
wprowadza nowe wątki, nowych bohaterów. I to nie chodzi tylko o jakieś tam drobne twisty w głównej historii, tylko dosłownie wprowadza nam nowe wątki, nowe settingi. Oczywiście no Marisol i ta ucieczka z Meksyku do Stanów znajdują się cały czas w centrum, ale mniej więcej co 30 minut świat naprawdę ewoluuje całkiem mocno, więc nie nastawiajcie się, <laughs> tak jak ja na samym początku, na półtorej godziny drogi przez pustynię w kierunku granicy, no bo ten epizod właśnie jest zbudowany trochę inaczej. I zaraz to myślę jeszcze troszkę.
Ale też ciężko o nim mówić bez spoilerów, no bo <laughs> wiesz, bez spoilerów to możemy powiedzieć o pierwszym segmencie, a gdy przejdziemy do drugiego, to już jest w pewnym sensie spoiler, no bo to po 35 minutach bodajże następuje, więc tak trochę będziemy dzisiaj ocierać się o szczegóły fabularne, myślę.
Znaczy ja postaram się to jakoś tam z mojej strony zminimalizować, no ale rzeczywiście coś tam możemy wspomnieć, tak? No ale właśnie, ekspercie, może zacznijmy w ogóle od tego, jakie święto nam dzisiaj przyświeca tutaj jako motyw przewodni.
4 lipca, czyli Dzień Niepodległości, i próbowałem sobie przypomnieć, czy były horrory z tym związane i wydaje mi się, że jeśli już, to był to element, no bo 4 lipca jest dość takim wyraźnym świętem, wizualnie nawet, gdy oni tam się często spotykają w jakichś parkach, odpalają petardy, to to się bardzo często pojawia jako scena w filmach, również w horrorach. No, chociażby ostatni sezon Stranger Things prawie cały rozgrywał się 4 sierpnia, ale też na przykład Stukostrachy, bardzo charakterystyczna scena podczas odpalania petard, znaczy sztucznych ogni. Przy czym no, nie przypominam sobie, żeby było horror, konkretnie horror, gdzie Dzień Niepodległości byłby jakimś wiodącym świętem. Jak to zostało wykorzystane tutaj, no to do tego przejdziemy.
To dobra, no to teraz powiedz może coś o tej budowie właśnie. Czy to jest dla ciebie atrakcja, że doszło do tej zmiany tutaj dwukrotnie, czy niekoniecznie? Bo ty w sumie narzekałeś bardzo mocno, nie? Że te poprzednie epizody to jest...
Narzekałem, <laughs> ale oglądając ten odcinek, narzekałem z kolei na tę budowę, bo <laughs> ale to wiesz, to dlatego, że to jest znów za długie. Oglądasz 35 minut odcinka, który jest bardzo charakterystyczny wizualnie i nagle po prostu obracasz się o 180 stopni. Nagle przechodzisz gdzieś zupełnie gdzie indziej. My nie wiemy, co tutaj się wydarzyło. Ja przyznam, że aż do momentu, aż z ekranu mi tego nie powiedziano, to ja brałem zupełnie inną opcję pod uwagę. I oglądasz następne 30 czy 30 parę minut czegoś zupełnie innego. I spoko, nie? To jest fajne, bo to jest jakieś tam urozmaicenie, jest to jakoś tam inaczej zrobione, ale dla mnie po godzinie ja byłem trochę tak tak nie bardzo, nie mówię, o co chodzi. Po co mi pokazywali te 35 minut brudu, żeby potem pokazać mi 30 minut kolorowej, przepięknej, czystej scenerii, fantastycznej, zupełnie, zupełnie, zupełnie czegoś innego. I wydaje mi się, że ten początek...
No właśnie po to.
Co?
<laughs> No właśnie po to, żeby ten kontrast był taki ogromny, nie?
Ale wiesz, wydaje mi się, że ten początek można było skrócić do 10 minut. I też, okej, dobra, gdy na końcu wracamy znów do brudu, no to powiedzmy, że mi się wszystko ułożyło i tak jak trzeba.
Mhm.
A ja mówię, oglądając ten odcinek zakładałem, że już nie wrócimy do tego brudu i że ta cała wycieczka z pierwszej części to był tylko wstęp do dalszych wydarzeń. Gdy to się zamknęło jakąś tam klamrą taką, no to okej, to już wtedy wrażenia były trochę inne, to już mi się poukładało jak trzeba.
Mhm. No bo właśnie mamy świat brudny, świat cukierkowy i taki miks, powiedzmy, jednego i drugiego. Ja ci powiem, że no okej, może rzeczywiście można by całość nadal lekko skrócić, tam po kilka minut z każdego segmentu wyciąć, ale mnie się ten epizod nie dłużył w gruncie rzeczy i też nie zgodzę się, że ten pierwszy segment można by było aż tak mocno skrócić, bo on jednak pokazuje różne aspekty, tak, tej całej ucieczki do Stanów, tak, do tego lepszego świata, pokazuje motywację różnych bohaterów, sytuację różnych imigrantów, pokazuje, jak działa instytucja El Coyote, ile to wszystko kosztuje, jakie to jest skomplikowane też logistycznie. I w gruncie rzeczy tam się też całkiem dużo działo i powiem ci, że mnie to w miarę trzymało w napięciu. Przy czym ja się
Tak, ale mnie to też w miarę trzymało w napięciu, no tylko że potem dostajemy zupełnie coś innego, nie? No i tak jak mówię, ja zakładałem, że to jest... Kurde, no nie da się bez spoilerów tutaj powiedzieć, co ja zakładałem. Zakładałem, że ten pierwszy segment jest już całkowicie zamknięty, nie? I że teraz jesteśmy gdzieś w miejscu, gdzie wyprano im mózgi i że nie wiem, i że taka przyszłość czeka złapanych Meksykanów, nie?
Mhm.
No,
Mhm. Znaczy ja ci powiem, że u mnie to znowu było bardzo pozytywne zaskoczenie, bo ja się obawiałem, że ten epizod będzie właśnie długą, żmudną wycieczką do granicy, do tego pozbawioną wątków nadprzyrodzonych, bo w końcu początek serialu, tego epizodu stawia bardzo mocno na dramat i obyczaj. Zresztą dobra, może jeszcze do tego, jak tutaj właśnie zbudowany ten obyczaj i cała groza to później, ale potem nagle następuje totalna zmiana i ja się poczułem zaintrygowany. Ja też zacząłem snuć teorię na temat dalszego rozwoju fabuły i też w ogóle miałem zupełnie inne wizje tego, jak się ten epizod potoczy. Totalnie miałem kilka takich pomysłów, nie, i żaden się nie <laughs> okazał prawdą. Ale w sumie dla mnie to też było znowu zaskoczenie pozytywne, nie? Że nie poszliśmy po takiej linii, w moim przypadku po najmniejszej linii oporu, tak? Bo ja zawsze źle mówię.
po linii najmniejszego oporu, dobrze mówiłeś.
A, czyli jednak
Nie poszliśmy po takiej linii i teraz sobie dodaj najmniejszego oporu.
najmniejszego oporu. Kurczę, no to <laughs> nie wyszło. O, kiedyś się uda.
Jedyny problem dla mnie z tą budową trójaktową to był fakt, że w którymś momencie zaczęło brakować lekko budżetu, to znaczy mamy tutaj naprawdę liczne plany zdjęciowe i to zróżnicowane scenerie, zróżnicowane miejscówki, jedne większe, drugie mniejsze i jeszcze w odcinku pojawiają się wątki, nie wiem, science fiction i w tym ostatnim akcie już trochę było czuć ten brak funduszy. Może nie przeszkadzało mi to jakoś bardzo mocno, no bo operator i reżyser jednak robią co mogą tutaj, żeby to nadal było atrakcyjne wizualnie i żeby coś tam jednak namieszać, ale no trochę czułem, tak, że już, nie wiem, ostatnia na przykład lokacja to są 4 pokoje na krzyż i że właśnie tam jest tak ciemno, brudno też trochę z tego względu, że po prostu brakowało już pieniędzy, ale dla mnie to nadal była fajna przygoda, że co 30 kilka minut, wow, tak, dzieje się coś zupełnie innego, mamy nową miejscówkę jakąś, trochę ten świat się wywraca do góry nogami i moje oczekiwania się przede wszystkim wywracają do góry nogami, bo tak jak właśnie w tym pierwszym, no to nie jest pierwszy akt może, ale przez te pierwsze 30 minut zakładałem sobie, wiesz, ABC, bum, totalnie coś innego. W drugiej tej części znowu sobie zakładałem, że aha, to będzie pewnie jak w tym filmie, albo jak w tej książce, albo w ogóle coś w ten sposób, a to nagle bum, coś innego dostaję. No to przez to ja to, wiesz, dużo silniej tak naprawdę reagowałem na te twisty niż w innych epizodach, bo nawet w tym poprzednim, który bardzo chwaliliśmy, znaczy bardzo chwaliliśmy, no za tę grozę powiedzmy, za horror, to jak to było właśnie tam super, tak mimo wszystko wiesz, tam nie było takich zaskoczeń jak tutaj.
Znaczy, ja też ten odcinek oceniam w sumie całkiem nieźle, ale też nie przesadzajmy, że... Znaczy akurat my dwaj daliśmy się może tam zaskoczyć jakoś, ale to też nie było nic tak wyjątkowego, że tego nie można było przewidzieć, nie? My po prostu najwyraźniej obaj przewidzieliśmy inny obrót spraw, ale to, co tutaj widzimy, to też nie jest nic takiego, czego już byśmy nie widzieli kilka razy na ekranie, nie?
Mhm.
Żeby było jasne, żeby nie było, że to jest takie wow, wow, coś nie wiadomo jak innowacyjnego.
Mhm. Nie, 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 ale po prostu chodzi mi o to, że no, znając ten serial, nie? <laughs> Czy coś, no to, że to było zaskakujące w obrębie tej produkcji od Hulu.
Mhm.
No i właśnie jak to jest z tą grozą, nie? Bo to jest cały czas antologia horroru. Nie wiem, chcesz zacząć, czy...
No kurczę, znów na trzy rodzaje straszy troszkę i znów nie wiem, jak o tym mówić, żeby nie zdradzić dalszych rozwiązań.
Mhm.
Ten pierwszy segment, no to jest tak jak mówisz, dramat obyczajowy. To może przerażać kogoś sytuacja, może przerażać kogoś to, co widzi, ale to jest tak naprawdę obyczaj. No tutaj nie ma grozy, umówmy się.
Znaczy właśnie, bo to tak, nie, on jest po prostu nieprzyjemnym obyczajem, nie? Bo zresztą ten epizod zaczyna przecież scena gwałtu, co też było takie no, nieprzyjemne, to mnie trochę zaszokowało, nie?
Mhm.
Że tak dostałem tym w twarz po prostu na sam początek, a potem widzimy całe to ubóstwo, nie? Tu przecież trafiamy do czegoś, co jest chyba domem publicznym, znaczy może tutaj właśnie nie chodzi o ten aspekt tutaj jakiegoś brudnego seksu czy czegoś takiego, ale sama sytuacja młodych kobiet w tej okolicy nie jest strasznie nieprzyjemna. Wiemy też, jak wygląda ta cała przeprawa przez granicę.
Mhm, mhm.
Bo teraz na przykład z perspektywy Polski, no to my widzieliśmy te zdjęcia na przykład tych migrantów z Syrii czy coś takiego, ale tak nie do końca sobie zdajemy sprawę z tego, jak to wygląda właśnie na tym pograniczu może amerykańskim współcześnie. No i my tutaj widzimy, że tych emigrantów z Meksyku traktuje się no jak bydło trochę, tak każe im się płacić ogromne kwoty za tę próbę przerzutu, że to są właśnie ludzie pozbawieni tych perspektyw, marzą o tym amerykańskim śnie i że tak naprawdę swoi swoim, tak, robią trochę ziazie w sensie, no, że rodacy trochę swoich pobratymców traktują też nie najlepiej i to nie jest taka groza z horroru, tylko taka trochę groza życia, nie? I też jest bardzo brudno, ale znaczy nie wiem, może to jest trochę przerysowane, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że nie przekroczono pewnej granicy, także to nie wpada w kicz, tylko po prostu pokazuje takie niefajne realia.
Wydaje mi się, że to nie jest przerysowane, a wydaje mi się, że nawet jest złagodzone. Wydaje mi się, że w rzeczywistości to może wyglądać dużo gorzej.
Jeszcze gorzej. No w sumie w wielu przypadkach pewnie to...
Natomiast no to nie jest horror, nie? To jest dramat. To jest ciężki dramat, ale to nie jest groza.
Tak.
To nie jest horror. Natomiast ten środkowy segment, gdzie nagle trafiamy do jakiegoś takiego cukierkowego miasteczka, z którym od razu widać, że coś jest nie tak, ale większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że coś jest z nim nie tak. Nasza główna bohaterka zaczyna powoli zdawać sobie sprawę. No to tam mamy fajne motywy, bo tam mamy zarówno straszenie na takiej zasadzie, że ona jest otoczona taką sielanką, takim kolorowym, amerykańskim, przerysowanym bardzo snem i widzi postaci, z którymi podróżowała i widzi, że one, coś się z nimi stało, one sobie nie zdają sprawy, gdzie są, a co jakiś czas następuje taki jakiś dziwny jakby błąd, gdzie nagle wszystkie dzieci się do niej obracają i wszystkie dzieci się uśmiechają i tak patrzymy i o kurczę, nie? What the fuck. I kilka razy jest coś takiego, że taki jakby błąd w tym świecie następuje albo jakieś dziwne połączenie umysłowe między tymi dzieciakami, no nie wiemy, do czego to prowadzi. I tak naprawdę tutaj jest taki najbardziej stopniowo potęgujący element grozy, przy czym to jest budowane na takiej zasadzie, na jakiej ja mówię. Nie? Tutaj nie ma nic więcej. To jest taka delikatna, cały czas otaczający nas niepokój, rosnący z każdą minutą.
I w moim przypadku to zagrało bardzo dobrze i zadziałało na mnie dość intensywnie. W ogóle gdy tylko trafiliśmy do tej lokacji, to my od razu widzimy, że to wszystko jest cukierkowe i pastelowe. Tak? Nomen omen, tam mamy przecież nawet jakieś takie słodycze, jak z katalogu cukierni po prostu. Zaraz jak trafiamy do Cape Joy, to się chyba nazywa zresztą ta nazwa, nie? Cape Joy.
W ogóle już o tym myślisz i cię ciary <laughs> przechodzą, gdy to widzisz wszystko. I ja od razu w pierwszej chwili pomyślałem o Dolinie Niesamowitości, nie?
Mhm.
Czyli o tym takim poczuciu dyskomfortu, nie wiem, strachu, odrazy, gdy widzimy robota, nie? Który wygląda tak jak człowiek, ale zarazem jest podobny, a nie identyczny, nie? Coś nam nie gra. I tutaj też mamy miasteczko, które wygląda i funkcjonuje jak właśnie takie po prostu zadbane amerykańskie miasteczko, ale coś jest w nim nienaturalnego. Jest podobne do takiej normalnej społeczności, ale nie identyczne. Jest właśnie trochę przegięte, przerysowane. Mnie się to bardzo mocno z żonami ze Stepford skojarzyło. Właśnie to się oglądało tak nieprzyjemnie cały czas, nie? Bo ja w każdym elemencie tam doszukiwałem się tego czegoś, co nie gra. Potem pojawiało się to właśnie, tak jak ty to ująłeś, błędami w systemie. Tak jak wspomniałeś też wcześniej, my nie wiemy, czy tutaj działa jakaś nadprzyrodzona siła, czy to kontroluje coś, czy ktoś, czy to w ogóle istnieje, czy to są ludzie, czy to są jakieś właśnie kosmici, potwory, roboty, cokolwiek. Tutaj można snuć całkiem dużo teorii. I no ja byłem autentycznie, wiesz, zafascynowany i <laughs> przerażony jednocześnie. I tak sobie pomyślałem też, że to fajnie gra z tytułem, nie? Szok kulturowy. Fajnie gra z całym tym pomysłem poszukiwania amerykańskiego snu, no bo w gruncie rzeczy no amerykański sen, ta taka idylla, nie?
Mhm.
To idealizowanie Stanów Zjednoczonych, no to jest trochę coś takiego, nie? Ta wizja właśnie miasta z seriali, nie? No bo w wielu miastach to tak wygląda, że masz te piękne fasady domów, zadbane ogródki, ludzi w fajnych tam, ładnych tam też właśnie pastelowych ciuchach. No i my to tu w gruncie rzeczy dostajemy i nagle się okazuje, że tak jak to w głowie w sumie nie wygląda tak źle, no bo jak ja teraz nawet myślę, nagrywając z tobą, nie? O takim miasteczku, o tych fasadach domów i po prostu czystych, zadbanych, ładnie uczesanych ludziach, no to nie wzbudza takiego strachu, czy właśnie jakiegoś niepokoju, czy awersji, a gdy to widzimy w tym serialu, no to czuję się źle.
Zgadzam się, na mnie to też działało i zgadzam się, że to jest bardzo fajnie tutaj zagrane ze świętem, które wykorzystuje. To wszystko, co ty powiedziałeś, to tutaj mamy jeszcze to odliczanie do Dnia Niepodległości. Ostatecznie jak jest Dzień Niepodległości, to w sumie też sobie trochę zażartowali, bo przecież nasza bohaterka, żeby obudzić się, zaczyna śpiewać meksykański hymn podczas Dnia Niepodległości amerykańskiego i to w sumie zarówno pod kątem grozy, jak i takich fajnych, nieszablonowych rozwiązań zagrało moim zdaniem.
Mhm. No i w końcu przechodzimy do tego ostatniego aktu, czy też no ostatniej 1/3, tak mniej więcej, która znowu zapełnia się brudem, tak dosłownie i w przenośni.
To, co jest ciekawe, to właśnie ta świadomość twórców, nie? Że z jednej strony dostajemy po prostu znowu bardziej brudny świat, z drugiej strony no po prostu pojawia się no, zagrożenie dla tych naszych bohaterów. Do tego też ten brud wypływa trochę w dialogach, nie? Coraz bardziej. W sensie poznajemy różne mroczne sekrety pewnych postaci, ich nastawienie do świata, do siebie nawzajem, do tego w ogóle kim jest człowiek, kim jest, nie wiem, no emigrant, imigrant. To się robi takie nieprzyjemne na wielu bardzo płaszczyznach i to znowu nie jest taka groza stricte horrorowa, ale trochę to przeraża jak, nie wiem, epizod Black Mirror, czyli tak się zastanawiamy nad różnymi scenariuszami no, bliskiej czy dalszej przyszłości i tego, że to, co tutaj obserwujemy, można by przenieść może na inne płaszczyzny funkcjonowania, nie wiem, no społeczeństw świata, nie chcę też za wiele powiedzieć, ale to znowu jest takie po prostu niepokojące, nieprzyjemne, nie stricte horrorowo, ale działa, tak fajnie działa całkiem w moim przypadku.
No, dla mnie spoko zakończenie. Podobało mi się, że wracamy do tego takiego przerwanego początku i że to wszystko się spina, bo tą całą ucieczkę naszych bohaterów z Meksyku mieliśmy urwaną. Dwa wątki jakby były urwane, bo oni byli z jednej strony, coś było za nimi, z drugiej strony coś było przed nimi. Nie wiedzieliśmy dokładnie, co się zadziało tak naprawdę w tym momencie. Podobało mi się, że wracamy, bo to nadało spójność temu takiemu poszatkowanemu, dziwnemu jednak odcinkowi, jeśli chodzi o konstrukcję. I okej, no to jest właśnie brudne, ja tutaj mógłbym rzucić kilka tytułów, przyrównać do kilku lepszych czy gorszych, ale to wtedy już bym wam chyba za dużo zdradził. Mnie się też ta końcówka podobała.
I ona z jednej strony, to tam też jest taki w sumie tradycyjny wątek, ale no to też było sprytnie, nie rozegrane to, co się dzieje z postaciami na sam koniec. Że no, to nie jest takie jednolite znowu, że tam jest pewna decyzja i to też trochę mnie skłoniło do przemyśleń w gruncie rzeczy pewnych.
Tak jest. Tak jest.
Dobrze, Mando, czy chcemy robić strefę spoilerową?
Nie wiem.
Ja nie czuję jakiejś mocnej potrzeby.
Ja też aż tak za bardzo nie.
No dobrze, no to jeżeli nie masz, jeszcze może tylko słówko, bo tutaj właśnie, wiecie, no w związku z tym tematem pojawia się jakoś tam kwestie pojawiają się, nie wiem, polityczne czy coś takiego, ale one absolutnie tutaj nie przeważają w tym odcinku. Jest trochę właśnie, jest beka z Trumpa tak naprawdę, z jego tweetów, ale to też jest raczej tak jakoś na marginesie, to jest po prostu dorzucone do tego, ale nie przesłania całego epizodu i dla mnie to też zrobiono tak w miarę ze smakiem.
Wiesz, te wiadomości.
Nie wypowiem się tutaj.
Okej.
Nie wypowiem się, za słabo, już pamiętam takie szczegóły.
No dobra, no to <laughs> ja w sumie mogę na koniec powiedzieć tylko, że nie pieję z zachwytu, że to nie jest coś, co trzeba obejrzeć tak po prostu w gatunku horroru, ale jestem na tak i jeżeli chodzi o ten serial, o cały ten pierwszy sezon, to to jest jeden z lepszych odcinków i na pewno jeden z najciekawszych przez to właśnie jak wiele tutaj się dzieje i też najambitniejszych, bo mimo wszystko tutaj rzeczywiście mamy dużo tych scenografii, wielu bohaterów, te wątki się przeplatają, mamy ramę fabularną, totalną zmianę właśnie settingu w pewnym momencie i za to ode mnie duży plus.
A ja podobnie. Nie pieję z zachwytów, to nie jest nic, nic ważnego, ale spoko odcinek, a jak na ten serial to tak spoko z plusem nawet.
Mhm.
Więc na razie pod koniec idzie we w miarę dobrym kierunku ten serial.
Dokładnie tak. No to teraz cóż, czekamy na... Znaczy czekamy, na w sumie już jest, tak, na odcinek szkolny, ale czekamy na nagranie. My i w sumie wy też musicie chwilę poczekać, ale będziemy kontynuować i skończymy ten serial. A póki co dzięki za rozmowę.
Dziękuję ci również.
To ja się udaję dalej w kierunku granicy. A wam, kochani, tradycyjnie już życzymy klimatycznego weekendu, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym nawiedzonym podcaście. A już za tydzień w kolejnym nawiedzonym podcaście.
Welcome to the first Saturday detention of the year. When you are in my detention, you get to clean the school.
I'm not doing this.
Oh, yes, you are.
Make me. Why do students go missing every year? The school spirit was some uptight teacher. The kids pulled a prank on her. She had a heart attack and died on the spot. And since then, she's been taking revenge on bad kids.
That is so stupid.